Jo, witam bardzo serdecznie, Maciek Bienert. Jadę teraz drogą S sześć ze Szczecina w kierunku Gdańska. Ona w tej części tutaj do Koszalina, czyli ponad sto kilometrów, jest już oddana do użytku. Ja obecnie jadę z Niemiec i dlatego też w ogóle robię ten filmik, żeby się podzielić tymi spostrzeżeniami moimi. Zobaczcie, do Koszalina jeszcze mamy sto cztery kilometry, już gdzieś jakieś trzydzieści kilometrów nią przejechałem. Droga jest prościutka, droga jest y, dobra, droga jest jak na razie za darmo. Mam nadzieję, że tak zostanie. Nawet powiedzmy, jeżeli tutaj jadę samochodem, y, jak widzicie, ciężarowym, y, no i Viatol y, nie Tita. Także nawet dla ciężarowych ona, ta droga po prostu jest za darmo. Oglądajcie sobie ją, jak ona wygląda, y, a ja będę po prostu komentował to, co zauważyłem w Niemczech. Jeśli chodzi o y, niemieckie drogi, no to takie porównanie. No tam drogi oczywiście, siatka dróg jest znacznie lepsza, kraj jest znacznie lepiej skomunikowany, oczywiście się strzel-, lepiej, bardziej zaludniony, to, to zaludnienie jest dużo gęstsze niż w Polsce. No powierzchnią jest prawie taki sam, o tym już mówiliśmy. Więc zwróćcie uwagę też po prostu tutaj na tę infrastrukturę, na te mosty, tych przejazdów, tych skrzyżowań takich jest bardzo dużo. Ja teraz wracając z Niemiec, no właśnie zauważyłem, że od cza-, jakiegoś czasu te drogi są w ogóle nieprzejezdne. Nieprzejezdne w takim sensie, że pomimo, pomimo to, że te autostrady są szerokie, no to nie obsługują danego ruchu. I jaka jest przyczyna w ogóle takiego stanu rzeczy? Zobaczcie, to są akurat przy tych autostradach też budują się firmy. To będzie kilka takich spostrzeżeń, kilka takich refleksji, też w porównaniu właśnie do Niemczech, do Niemiec, dlatego że no się musimy porównać po prostu do naszych sąsiadów, chociaż to sąsiad, z którym naprawdę no, trudno tutaj nawiązać jakąś, jakieś porównanie, bo po prostu sąsiad to dużo, dużo bogatszy od nas. Ale jeśli chodzi o te drogi, uważam, że one są, polskie drogi są w znacznie lepszym stanie. Jeżeli tutaj doczekamy się tego, a jak na razie, zobaczcie, jak tutaj na przykład wyglądają to cała infrastruktura przy drogach. Ona jest znacznie, znacznie lepsza niż infrastruktura w Niemczech, gdzie są toalety, te parkingi, no to, to jest po prostu żałosne. To jest po prostu w bardzo, bardzo złym stanie. No tutaj to jest akurat wszystko jeszcze nowe i ładne. Teraz co do tych niemieckich dróg. Ja dzisiaj na przykład jechałem autostradą w Niemczech, gdzie było z-, ograniczenie, uwaga, do dwudziestu na godzinę. D-, dokładnie do dwudziestu na godzinę. No tego to w ogóle na autostradzie nie powinno coś takiego w ogóle występować. Tam leżało też znowu jakiś palet, jakiś bałagan, jakiś taki syf, którego w Niemczech po prostu przedtem nie było. Dlaczego tak jest? Niemieckie autostrady były planowane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Była taka duża, duża planistyczna praca wykonana. No i w tamtym czasie akurat, jeśli chodzi o sam transport kołowy, było to czterdzieści tysięcy samochodów na przykład dla autostrady A jeden.
W tym momencie, w dwa tysiące siedemnastym jest to sto dwadzieścia tysięcy samochodów przejeżdżających rocznie przez A jeden i teraz uwaga, przez każdy z, z tych odcinków i te samochody dzisiaj obecnie są znacznie cięższe niż te z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego. Także całe autostrady właściwie, pomimo to, że funkcjonują, że są, że były tam jak za jakiś czas też remontowane, ale one są w coraz gorszym stanie. Ja dzisiaj wracałem z Niemiec, dlatego też tak mówię, może jestem też troszeczkę zmęczony tym, tą jazdą. Zauważyłem też coś takiego, że po prostu nawet to, to, samo to odśnieżanie jest rzadsze, bo akurat jak przyjeżdżałem tutaj, akurat mamy plusową temperaturę w tym momencie w Polsce, no ale w Niemczech było minusowa temperatura i było po prostu ślisko i nikt się tym nie zajmował. Nie było czegoś takiego wcześniej. I też na przykład to zauważyłem już od kilku lat na mm, ulicach takich w miastach, gdzie rzeczywiście te drogi są, nie były, znaczy nie, nie, są zaniedbane, nie są odśnieżane albo są rzadziej odśnieżane. Akurat w tym mieście, gdzie mieszkam w Schongau, a szczególnie w ulica, na, przy której ja po prostu mieszkałem. Także takie są moje spostrzeżenia. To tutaj idzie, no, od, można odczuć to, że Niemcy są w pewnym sensie w jakimś kryzysie. Następna sprawa, jak tutaj widzicie, te wszystkie nowoczesne obiekty inżynieryjne, mosty. W Niemczech osiemdziesiąt trzy procent mostów nie spełnia już, nie obsługuje już dzisiejszego ruchu i spełnia wymogów po prostu obciążenia. I to możecie sobie też przeczytać na, na takim portalu samochodowym i też w A D A C. To jest osiemdziesiąt dwa na jednym, a na drugim osiemdziesiąt trzy procent mostów dostaje ocenę poniżej dostatecznej, że nie, nie nadaje się, znaczy nadaje się już praktycznie tylko do remontu lub do postawienia ich na nowo. No my tutaj mamy akurat jeszcze wszystko nowe. W Polsce, jak widzicie po tym ruchu, no nie ma takiej potrzeby, żeby budować szersze te, te drogi, dlatego że tutaj droga ekspresowa w zupełności wystarcza. No, no sami widzicie, jaki jest ruch. Nie ma takiej potrzeby. Drogi nie są po to, żeby miały po dziesięć pasów, albo żeby były nie wiadomo jakie szerokie. Drogi są po to, żeby na nich bezpiecznie było można jeździć, żeby były proste, żeby była, żeby były zadbane, żeby, ale żeby przede wszystkim obsługiwały ruch. Nawet przy tym natężeniu, które jest dzisiaj, starczyłby tutaj jeden pas i tak by się jechało lepiej niż w Niemczech po drodze trzypasmowej, która, która jest z kolejnami, która jest um, przeładowana samochodami, gdzie są właściwie co, co, co chwilę korki. Yy, I to jest co do dróg, no po prostu mówię, my korzystamy na tym, że dopiero to wybudowaliśmy i to się rzeczywiście dzieje. I to jest taki pierwszy, pierwszy mój argument, dlaczego właśnie my dopiero jakby od, od czterech lat właściwie Wchodzimy do tej Europy w takim sensie, do tej, do, zaliczani jesteśmy do tych bogatszych krajów, krajów, bogatszych krajów Europy, w takim sensie, że no tutaj po prostu ta infrastruktura już jest y, lepsza niż w większości krajów Unii Europejskiej, tej starej Unii Europejskiej. A więc tutaj argument, że oddalamy się od Europy, no jest zupełnie nietrafiony. Następną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, to jest właśnie argument o tym, że mm, bo często, właśnie często były dyskusje na ten temat, na temat pięćset plus. Program pięćset plus jest kolejnym dowodem na to, kolejnym, że właśnie staliśmy się pełnoprawnym członkiem, dołączyliśmy do tych krajów bogatych, jak zachodnie kraje Unii Europejskiej. Dlaczego? Dlatego, że takie programy jak pięćset plus, no to właśnie charakteryzują tylko kraje o dużej zamożności. Polska tym programem właśnie no, wkroczyła do tych krajów, a nie ten program nas oddala od Europy. Jest zupełnie odwrotnie. Tak samo jak ta oddana niedawno autostrada, która jeszcze widzicie tutaj, powiedzmy tam częściowo yy, jeszcze maszyny stoją. Tak samo, yy, tak samo program pięćset plus, no właśnie to jest program, który nas, który jest dowodem na to, że jesteśmy krajem bogatszym, zamożniejszym. Przy oczywiście braku deficytu, albo przy takim samym deficycie. Zresztą deficyt nie ma takiego znaczenia, to jest absolutnie rzecz absolutnie bez znaczenia. Tak naprawdę, e, jeżeli się go mądrze, mądrze nim zarządza. Ja podam tylko taki przykład w sumie, jeżeli jesteśmy nad, w tym temacie, ten film jest zupełnie spontaniczny w temacie dróg, no to ja kiedyś w dwa tysiące szesnastym roku tam badałem tutaj akurat też odcinki autostrad i właśnie badałem, jak tam przyrasta, przyrasta, przyrastają wpływy do budżetu z P I T u, a przypominam, że no budżet gminy, jeśli chodzi o P I T, to jest tylko jakieś trzydzieści siedem do ośmiu procent. No to przy wybudowaniu takiej drogi, albo tak jak tutaj widzicie, jakichś takich zjazdów bardzo nowoczesnych, no to jeśli chodzi o te gminy i miejscowości przyległe do takich dróg, i tutaj mówimy też o A jeden w szczególności, w pierwszym roku funkcjonowania tej drogi wpływy z P I T u do gmin wzrosły o trzy i dziewięć procent. Czyli nawet gdybyśmy wzięli kredyt na taką drogę, jak ta, no dwa do trzech procent, a, a tak są nasze obligacje oprocentowane, i Aha, no i przy niektórych drogach, albo w kolejnych latach było to nawet siedem osiem procent. Wpływy w ogóle z P I T u, a ja mówię tylko o wpływach z P I T u. A ile przy tych drogach powstaje stref ekonomicznych, to zaraz będziemy mogli pokazać w, w Koszalinie na przykład, gdzie jest mnóstwo nowoczesnych zakładów, które się są aktualnie w budowie. Czyli po prostu ta autostrada, to skomunikowanie, te na, nasze zasoby ludzkie Polaków spowodowały właśnie to, że, że, że to zaczyna po prostu funkcjonować ta nasza gospodarka, no i że nie mamy bezrobocia. To jest kolejnym dowodem na to, że dołączamy właśnie, dołączyliśmy do krajów rozwiniętych, bo po prostu nie mamy problemu bezrobocia. I teraz, jeśli chodzi o te drogi, no to nawet ta prosta taka, proste wyliczenie, no tutaj jeżeli byśmy wzięli tutaj kredyt na, na, na dwa, trzy i pół, na dwa i pół do trzech procent, no to tutaj te zyski i tak są dużo wyższe, no dużo wyższe i, no i w tym momencie taki deficyt, no to jest tylko uruchomienie zasobów, nie jest niczym złym. Deficyt byłby zły, na przykład jeżeli byśmy go konsumowali, ale też pobudzając konsumpcję wewnętrzną, no tak samo zyskujemy, a więc to tutaj trudno to wyliczyć, nie ma takich konkretnych, konkretnych danych, ale nie, deficyt nie jest czymś złym. No a my aktualnie powiedzmy redukujemy deficyt budżetowy. Mam nadzieję, że będzie ten budżet zrównoważony, zobaczymy. Natomiast no, dług publiczny jest, on istnieje i tak jak powiedziałem, jest on finansowany obligacjami. Aby więcej Polaków po prostu kupowało obligacje, to będzie to zupełnie bezpieczny dług. I teraz co do programu pięćset plus, bo ja właśnie mam takie żywiołowe dyskusje, ostatnio prowadziłem, też nie wiem, czy to będzie widać, ale tam jak zobaczymy nowe osiedle, nowoczesne osiedle, które tutaj powstało właśnie przy tej, przy tej drodze szybkiego ruchu ekspresowej, tu są właściwie wszystkie budynki, które mają już fotowoltaiczne ogniwa na dachu. To jest, wygląda to naprawdę bardzo nowocześnie i tyle rzeczy, które się w Polsce buduje, no to naprawdę bardzo miło, oj, przepraszam, ręka mi się zsunęła. Bardzo miło jest przy tym być, bardzo miło jest tutaj jako Polak przy tym, w tym uczestniczyć. I teraz, y, jeśli chodzi o y, te moje dyskusje żywiołowe, no to właśnie one się tyczą tego programu pięćset plus i od tego, jak tam jest, jak tak na Europa nienawidzi i nas nie kocha, jak my Europę nie kochamy. Oczywiście y, politycznie, y, czy jakoś ideologicznie nam jest do tej zachodniej Europy daleko. Y, bo my chcemy utrzymać swoją tożsamość, swoją kulturę i to no, ideologia i tutaj polityczne podporządkowanie, no my aktualnie te więzy staramy się luzować. To jest jasne, dlatego że mamy swoją tożsamość, swoją kulturę, no nie potrzebujemy innej po prostu. I tutaj to, no, przede wszystkim zaczynamy o tym mówić nie z punktu widzenia jakiegoś jak Polaków zakompleksionych.
I to jest nasze stanowisko. A mamy ku temu powody po prostu, żeby takie stanowisko, w takim stanowisku tutaj trwać. Jeśli teraz chodzi o ten program pięćset plus, są wszystkie jakieś żywiołowe dyskusje, ale nie ma w tym no, żadnej logiki. Naj-, I teraz tak, kto najczęściej te dyskusje prowadzi? Albo po prostu są to ta kobiety, które to, to są bardzo emocjonalne rzeczy, także najwięcej to jest kobiet lub takich po prostu mężczyzn z psychiką kobiet lub ludzi starszych. Ja się nad tym właściwie zastanawiałem przez jakiś czas, dlatego że jak akurat tutaj na Facebooku nie mam jak wam tego pokazać oczywiście, bo prowadzę samochód, ale większość takich różnego rodzaju komentarzy na temat pięćset plus, na przykład jak ja coś napiszę, ja mam w zdjęciu na Facebooku moją rodzinę, to od razu e, dostaję informację, no tak, tutaj bierzecie sobie pięćset plus i nie trzeba nic robić i, i właściwie tak, e, tak to jest taki bar- zarzut. Zarzut. I ten sam zarzut, ja rozmawiałem ostatnio z jedną osobą, która ma szóstkę dzieci, też jak ja, to jest przedsiębiorca, przedsiębiorca i potem rozmawiałem z jeszcze innym przedsiębiorcą budowlanym, który ma piątkę dzieci i to są tutaj z regionu gdańskiego przedsiębiorcy i on z jego, z jego rodziną sobie spokojnie siedzieliśmy, piliśmy kawę, tak rozmawialiśmy sobie o rodzinach wielodzietnych, o rodzinach przedsiębiorczych wielodzietnych, bo wszyscy ci ludzie mieliśmy, no my prowadzimy też działalność gospodarczą i oni właśnie powiedzieli coś takiego, że od czasu, kiedy ten program wszedł pięćset plus, szczególnie właśnie w Gdańsku, ich dzieci są wyszydzane, wyzywane od, od, od patologii pięćset plus, od, że są to rodziny alkoholików i, i, i wszelkiego rodzaju, no jakieś takie złe rzeczy o nich jest mówione. Mówi, to bardzo go to dziwi, w ogóle jego żonę, bo ich najmłodsze dziecko ma siedem lat. Mówi, jak ci ludzie wpadli na to, że ja siedem lat temu wiedziałem, że i robiłem te dzieci dlatego, że będzie program pięćset plus. No musiałabym być spokrewniona co najmniej z jasnowidzem. Yy, I ta druga osoba powiedziała mi to samo, że to ma ten sam problem, że od czasu, kiedy jest taka na, taka, taka pogarda w T V N-ie szczególnie i w tych wszystkich mediach, no i poprzez te partie totalne lansowana, no to się z tym spotykają te rodziny, z takim, no szczególnie dzieci właśnie, to mnie najgorzej, bo że to dzieci dotyka. Moje dzieci też to dotyka, myśmy już kiedyś o tym mówiłem, żeśmy szli promenadą w Ustce i za, jakieś tam dwie osoby ubrane w koszulki Konstytucja zaczęto krzyczeć do nas, patologia pięćset plus przyjechała na wakacje, czy hołota pięćset plus, ale też ostatnio znowu moje dzieci były w Biedronce, w sklepie, no i też właśnie to samo, myśmy stali przy kasie, i takie wóz, no, z wózkiem, a ktoś tam powiedział, zobacz, jakim się za te pięćset plus wiedzie. Nawet gdybyśmy, ja nie biorę oczywiście pięćset plus, ale gdybym nadbrał, to, to jest bardzo dobry program, uważam, no to co, no to nie mamy w naszej kulturze czegoś takiego, my Polacy, żeby, żeby tak się zachowywać, żeby atakować dzieci, żeby się obrażać na ulicy. No nie mamy. Nie wiem właśnie, dlaczego taki model T V N akurat, albo tutaj te partie totalnej opozycji lansują, żeby się obrażać. Bo w naszej kulturze polskiej to nie leży. Nie wiem też, kto tych ludzi właśnie wychowywał, że, no ale takie po prostu przyzwolenie jest. Następną sprawą, jeśli chodzi o, o cały ten program, jest to, ja się właśnie zastanawiam, dlaczego tak dużo starszych osób, starszych osób akurat jest takimi krytykami, bo właśnie zauważyłem, tak jak powiedziałem, bo na Facebooku oczywiście można zobaczyć, kto to, no, kim jest ta osoba, która tak pogardliwie pisze o mnie na przykład, albo o moich dzieciach. W sensie takim, że my jesteśmy patologią pięćset plus. No i właśnie najczęściej są to kobiety i emerytki. Prosty wniosek jest taki mój, że jeszcze wam zrobię taki link do badania, bo jak się zaczy-, jak ja się czymś zajmuję, to na sto procent i oczywiście tutaj ma to poparcie w nauce. Mam takie badania naukowe. Polscy emeryci są najmniej zadowolonymi emerytami w Unii Europejskiej. Ich oczekiwania emerytalne są na poziomie stu, ponad stu procent tego, yy, się rozchodzą, na ponad sto procent, on, ich oczekiwania są ponad sto procent tego, niż co oni zarabiali, czego nie ma y, żaden obywatel z krajów Unii Europejskiej, ale o tym zrobię y, osobny filmik. Bo teraz trudno to, te badania, te badania komentować. Albo zapraszam na mojego Facebooka, tam będzie o tym napisane. To może to skomentuję na Facebooku lepiej, niż robić o tym osobny filmik. I teraz zauważyłem właśnie, że to są najczęściej kobiety, czyli po prostu tu się moja teoria potwierdza, że te kobiety bardzo łatwo destabilizować emocjonalnie. No i oprócz tego, że są to kobiety, no to jeszcze są to kobiety najczęściej emerytki. I teraz wniosek jest prosty. Tak naprawdę ci ludzie walczą o te same zasoby. Uważając, że ich jest za mało, że my młodzi ludzie, powiedzmy młodzi, ja mówię o sobie już tak, że jestem młody, no chociaż taki młodarz nie jestem, no ale przecież skąd te emerytury się biorą? No po prostu z tego, że my pracujemy i odkładamy na, te, na, na ten ZUS, no i ci, tym ludziom jest to wypłacane. I tak samo z tych samych pieniędzy jest wypłacane pięćset plus. Oni uważają to, że te środki są ograniczone i niesprawiedliwie wydawane, bo powinny być wydawane emerytom. Oczywiście tutaj nie ma żadnego powodu, żeby, żeby były wypłacane emerytom, dlatego że Dlatego, że no, naprawdę my nie mamy, Polska nie ma żadnych zobowiązań co do emerytów, jeśli chodzi w ogóle o tych emerytów, którzy pracowali w sektorze, w sektorze przynajmniej do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, no w sektorze państwowym, po prostu w zakładach państwowych. No nie ma żadnych, absolutnie zobowiązań. To jest po prostu tylko dobra wola rządzących, że te zobowiązania przejęły i dobra wola, no żeby tutaj po prostu nie, nie doprowadziło to do jakichś niepokojów społecznych, ale tak naprawdę, uczciwie mówiąc, to jest naprawdę nasza tylko dobra wola, że te emerytury w ogóle są jakiekolwiek, komukolwiek wypłacane. Oczywiście moje pokolenie na żadne emerytury nie, liczyć nie będzie mogło. Także jest taki para y, podatek. Jest to zwykły właściwie podatek. Y, teraz ten ZUS. I teraz, y, jeśli chodzi dalej o jak neutralizować po prostu, jak, jak, jak ja na przykład neutralizuję takich ludzi, którzy krytykują tak właśnie bardzo emocjonalnie, bo oczywiście innych argumentów nie ma logicznych, emocjonalnie ten program pięćset plus, no to y, ostatnio na, rozmawiałem z taką panią, która też właśnie bardzo emocjonalnie, o, to pięćset plus to od razu patologię tworzy, wszyscy rzucają pracę, co oczywiście nieprawdą, zupełnie nie ma takich danych, y, nikt pracy nie rzuca, wbrew pozorom Polacy, y, jeśli chodzi o zatrudnienie, to zatrudnienie rośnie. I teraz ja jej mówię, tak, czyli pięćset plus to jest taka wielka patologia. Czyli jak Polak bierze pięćset plus, to z normalnego, z normalnej osoby staje się alkoholikiem, menelem, żulem, osobą jakąś, która utraciła godność i jego dzieci także. Mówię, no tak. Mówię, dobrze. Takie same programy są w Niemczech, w Szwecji, we Francji. Jakby na przykład Francuz wziął taki, taki program pięćset plus, czyli powiedzmy tamten program odpowiednik, albo Niemiec na przykład Kindergeld, albo Szwed ten szwedzki program, to czy on jest menelem? No nie, no Niemiec to nigdy, no jak to jak może być Niemiec menelem? No to jest, no, dla kogoś, kto ma takie właśnie kompleksy, no to jest nie do pomyślenia. Niemiec albo Francuz menelem, no, no jak to? No nie, no tamci to nie są oczywiście, to nie jest patologia, jeżeli Francuz bierze. Mówi, dobrze, Francuz jest, a Polak jest. To idźmy dalej. To jeżeli Polak wyjedzie do Niemiec i weźmie Kindergeld, czy staje się żulem? Tak w Polsce staje się człowiekiem niegodnym. I teraz i od razu staje się rozkmina u tych ludzi. Oni myślą, o Boże, co teraz odpowiedzieć? I czy jego dzieci, no tutaj są gorsze? Czy, czy można je z tego powodu wyszydzać? I, i wtedy właśnie oni zaczynają myśleć, ci ludzie. I tak właśnie można y, takich, takie emocje neutralizować. Po prostu zwykłymi, logicznymi, logicznymi pytaniami.
I takie jest moje, moja refleksja na dzisiaj. Pooglądajcie sobie jeszcze tą, tą drogę. Jak widzicie, jest to droga w, no, w bardzo dobrym stanie. Mam nadzieję rzeczywiście, że ten, to tempo budowania dróg się utrzyma i że będziemy mieli tutaj do dwa tysiące dwudziestego drugiego, a potem dwudziestego trzeciego roku, a będę miał aż do pod sam dom taką drogę. No opłacało się wrócić do Polski. Oczywiście pewnie lepiej będą mieli ci, którzy wrócą później, bo to już będzie wszystko zrobione, ale mnie cieszy, że mogę się do tego dokładać, że mogę przy tym być. No a Niemcy będą swoje drogi dalej, będziemy, będą musieli finansować z, z dodruku pieniędzy i to oczywiście robią, są wielkie projekty infrastrukturalne w Niemczech, ale finansowane z dodruku pieniędzy. No i Niemcy też postawili po prostu na konsumpcję wewnętrzną, ściągając właśnie coraz więcej emigrantów i właśnie po tym budżecie na nowy rok też właśnie to wygląda, że nowy rok w Niemczech będzie właśnie kolejnym rokiem, gdzie będzie pieniądz masywnie dodrukowywany, gdzie będzie kolejne problemy będą gospodarcze. Ja teraz też przejeżdżając, właśnie widziałem pełne parkingi tych samochodów nowych, nowe Audi, nowe B M W, już nie ma gdzie tego stawiać. Pełne parkingi samochodów zapakowanych w folię, których po prostu nikt nie kupuje. Także gospodarka rzeczywiście zaczyna przeżywać zadyszkę, a Niemcy próbują się ratować właśnie takim pustym dodrukiem pustego pieniądza, do czego skutki odczujemy, no odczują szczególnie państwa, które mają też euro. Niemcy także, ale nie, nie, nie tak mocno. No taki jest ich pomysł tutaj na, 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 na wyjście z tego kryzysu. Czy z tego kryzysu wyjdą? Moim zdaniem nie, dlatego że długotrwale nie ma żadnego pomysłu, zresztą nie ma nawet rządu, który, który myśli o jakiejś większej perspektywie, dłuższej niż, niż kolejne wybory i no nie widzę tutaj w ogóle żadnej możliwości, żeby, żeby można było tutaj, tutaj to wszystko, znaczy kierować Niemcy kolej, na kolejną ścieżkę, ścieżkę rozwoju. No trudno sobie wyobrazić scenariusz, gdzie takie coś mogłoby się stać przy tych wszystkich czynnikach, o których już wiele razy w moich filmach mówiłem i nie będę teraz ich tutaj znowu przytaczał. Pozdrowienia i do usłyszenia.